Dobry, dobry, mamy poniedziałek. Zaczynamy nowy projekt, dobudówkę. Zaraz was tu oprowadzę, jak tu co wygląda. No to tak. Marka bus. Marek się tam czai za busem gdzieś. Tutaj moje narzędzie pracy dzisiejsze, czyli kopareczka. Tutaj narzędzie pracy prawdopodobnie Marka będzie to wywoził tutaj do, do skipa glinę. A na razie musimy sobie tutaj ten cały kamień poprzeciągać, żeby nam to do gąsienic się nie wpieprzało, żeby się lepiej jeździło. O, patrzcie, kto idzie. Kierownik wycieczki.
Herzlich willkommen.
To musimy usunąć tą furtkę, żeby nam nie przeszkadzało. O kurna. Co to tutaj jest na środku? No i tutaj będzie dobudóweczka w tym miejscu, jak jest narysowane. Pyk, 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 mała dobudówka. Do tego dachu się łączymy. Tylko tutaj będzie trochę dalej dach wychodził, nie? Także tego typu. No i nic. No i fajnie, bo potem tynk na zewnątrz idzie.
Co to tu?
No właśnie mówię, co to tutaj, skąd się to tu wzięło?
Cóż to tu za kupa?
Czy to gówno, nie? Wygląda jak jakiś ten nawóz albo coś.
Topsoil. Hm.
Trzeba będzie to przeciągnąć tu gdzieś. Te, trzeba zaraz to rozebrać, tę furtkę całą, nie?
To jest zabetonowane, więc
No to cię to wytnie, piło.
po co to chcę wyciągać?
Czy potem to zawadzać będzie. Jeździć tu przez to tak.
No, powiedzmy, że tak. Chyba dźwigni, tyle.
Ojej.
Miejsca dość.
Kurna, ale pizga, ty.
No, no, no.
Złą czapkę, żem se wziął na dzisiaj, na siedzenie. No i co? Tutaj trzeba te, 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 te popodnosić płyty z podłogi. I tyle.
Idziemy dokąd? No co, co z tym?
No to, to trzeba zostawić, nie?
Tak nie będę rozbierać.
Nie.
Delikatnie, no potem jeździ, idzie.
No.
A jak coś się z tego stanie, to, to wtedy dopiero będziemy, nie?
No ale to będę mieć tu stąd, będę mieć jakby coś pękło albo coś
No.
się naprawi. Ale powinno być ok. Nie?
Rozebrać to tu dotąd? Nie.
No. Dobra, trzeba działać.
Sytuacja.
Dobra, tam mówiłem, że wam pokażę plany, które tutaj mamy od architekta. Jak to mamy wykonać. Tutaj jest ta dobudóweczka, yy, którą robimy. Yy, tutaj będą drzwi na zewnątrz. Tutaj teraz jest ściana, którą wyburzymy i stworzymy tutaj łazienkę do tego pokoju, bo to będzie tylko pokój. Yy, nic innego tam nie będzie. Także tak to wygląda. Yy, ta dobudówka, tutaj patrzcie na tym planie, ta dobudówka wychodzi troszkę dalej. Tutaj na planie architekt to tak namalował, a potem to przerobili, że to pójdzie jeszcze tutaj dalej. Sorry za mój brudny palec, ale ledwo co z roboty wróciłem, jeszcze nie miałem czasu się ogarnąć, a już film wam składam. Więc tak, tak to będzie wyglądało. Tutaj będą dwa veluxy yy, na dachu. Także plany są bardzo fajne. Super, super to architekt zrobił. Tutaj mam pokazane dokładnie, jak ma wyglądać dach, jak ma wyglądać izolacja, co mamy użyć, yy, jak to ma wyglądać. Tutaj mamy pokazane dokładnie, jak ma wyglądać stopa, fundament, co po kolei ma być zrobione, wszystkie wymiary. Także wszystko jest tutaj wypisane i po prostu to tylko trzeba robić wedle, wedle projektu i nie będzie żadnego problemu. Oczywiście kontrola budowlana przychodzi na każdym etapie, sprawdza wszystko, czy wszystko jest ok. Dzisiaj mieliśmy pierwszą kontrolę. Kontrol? Kontrol chyba się mówi. Przyszli, sprawdzili wykop pod fundamenty, czy jest wszystko ok, wszystko jest ok, także mamy zielone światło, żeby, żeby wylewać, żeby robić fundament, żeby robić podłogę. Jak zawsze przed wylaniem płyty pójdą, przyjdą jeszcze raz sprawdzić. A tutaj mamy, jak ma wy-, wyglądać ściana. Czyli zewnętrzny bloczek, wewnętrzny bloczek, no i izolacja pomiędzy tym. Tutaj akurat architekt wybrał wełnę w środku. To tutaj to są kotwy łączące pomiędzy, pomiędzy bloczkami. No i na zewnątrz pójdzie tynk, no a w środku płyta gipsowa. sto pięćdziesiąt milimetrów izolacji idzie wełny do środka, do ściany. Także tak to wygląda. Mam nadzieję, że jakoś Wam to mniej więcej zobrazuje, co tam, co tam będziemy tworzyć na tej robocie.
Teraz filmy będą trochę głośne, bo maszyny działają. Ale tu wam chciałem pokazać, że sobie piasek ładujemy do tych taczek. Marek to tam już przewozi na, na stronę, gdzie będziemy robić. Właśnie jedzie. Wariat, ale prędkość. Ale urwał. Dobra, taki progres. Teraz kawusia, która godzina jest? Pół do drugiej.
No, dwadzieścia po pierwszej.
Materiał przewieziony, wszystko na tą stronę. Tam was przejdę, wam pokażę.
Posprzątane tu, bo tu jest, zaczęliśmy od sprzątania rury do spa.
No, posprzątane. A tutaj, tutaj mamy tak. Ten gravel, który tu był, mamy pościągany. Troszkę zostawiliśmy, żeby się nam tu syf nie robił, żeby po błocie tylko nie łazić. Skip przesunęliśmy w tą stronę. Teraz będzie Marek prosto z gliną tutaj jeździł do tego. A ja będę ładował. Tylko musimy wpierw to tu skuć te kamienie z podłogi. A dewaltem to się raczej nie uda. Bo już próbowałem tego typu. Jakie ładne widoczki tu mają. Ci, którzy siedzą nasz kanał, to wiedzą, gdzie robimy, nie? Bo tu już robiliśmy.
Zrobiliśmy tu już łazienkę.
I też koparka była.
Też koparka, bo kanalizację kopaliśmy.
I dostaliśmy opiernicz od innego youtubera, że złych kształtek użyliśmy w ziemi.
O,
Bo muszą być pomarańczowe. Czarnych nie wolno do ziemi dawać. Tego typu.
można dawać czarne do ziemi.
Dlatego napisałem do tego. Flomasta i inni odpisali, że bez problemu można, tylko że są droższe, to bez sensu je dawać do ziemi.
No, no takie akurat leżały na wanie paści to.
No. Whatever.
Jedyne co, to nie wolno dawać pomarańczowych rur nad ziemią, gdzie są e, no, na słońce narażone, bo na promienie słoneczne, bo nie mają tego
Expose do słońca. Bo wyblakną. Co mają czarne.
U V.
Protection.
No, po polsku chciałem ładnie powiedzieć, ale
Nie wiem, też.
no, chyba tak się nazywa.
Mała kosteczka.
Mała kosteczka.
Karów mi nie połumej. Czemu tej nie podniesiesz? Tu jest, tu jest obiecujące się to całe ruszo.
Ja się muszę inaczej ustawić. Może ta maszyna też ciężar daje, nie że to wszystko całe. Dobra.
Nie wiem, nie słychać, ale mieliśmy sobie podnieść te klocki, te kostki wszystkie i użyć je później, żeby obrobić dom, a tego się podnieść nie da. To wszystko spękane. Bo ktoś jakiś niepotrzebnie tyle betonu pod to dał.
Porządnie zrobił.
A, porządnie.
To musiał być Polak.
Wątpię.
Taki progres na dziś. Udało się to podnosić te slaby. Ciężko było, twardo tu. Ten beton teraz już koparką to idzie zerwać. Ładujemy, wywozimy, że jutro już będziemy tutaj kopać na fundamenty. Na podłogę wpierw, potem fundamenty. I w środę może przyjdzie inspektor, sprawdzi, czy jest odpowiednia głębokość, odpowiednia twardość podłoża pod tym i będzie można wylewać fundament. Trochę roboty dziś zrobione. Dobrze jest.
Jeden skip, jeden kontener już pełny. Niestety, choćbyśmy chcieli, to więcej nie wejdzie. Teraz, zanim tego nam wy, wymienią, to musimy tutaj usypać hołdę ziemi. To, co wykopiemy z fundamentów. Pod izolację, pod płytę już wykopane.
Co, Marku, przystępujemy do kopania stopy, tak?
Trzeba wykopać na fundament.
Co trzymasz w ręku?
Urządzenie zwane potocznie to jest ten, co do ziemi G P S. G P S do kopania fundamentów.
Niwelator. A tam jest druga część niwelatora.
Tam jest Laser Quest. I teraz laserek będziemy musieli mieć w tym miejscu i to znaczy, że mamy wystarczającą głębokość.
Fundamentu. Szerokość fundamentu jaką mamy?
sześćdziesiąt pięć,
sześćdziesiąt pięć centymetrów.
bo trzydzieści pięć plus z tej strony płyta, z tamtej strony tynk, więc czterdzieści będzie ściana gruba, bo architekci dali sto pięćdziesiąt cent, sto pięćdziesiąt milimetrów, centymetrów, sto pięćdziesiąt milimetrów aż wełny do środka między ściany.
Szerokość ścianki będzie jako? Wełny. Pomiędzy ścianki. Tego typu.
Ale myślę, że to jeszcze z tym
Nie da się czas pytać.
Building Inspector przyjdzie, powiemy mu, czy możemy sobie włożyć hardboard, Celotex na przykład siedemdziesiąt pięć albo setka nawet.
Celotex. No.
Tylko że
siedemdziesiąt pięć może nie przejdzie.
siedemdziesiąt pięć, bo musisz mieć jeszcze powietrze troszkę, nie?
No powietrze, nie żeby...
Więc prawdopodobnie tak pięćdziesiąt dają do ściany i pięćdziesiąt powietrza zostawiam. Nie wiem po co, ale wentylacja.
Dobra, kopiemy.
Się w głowę.
Marek kazał mi nagrać, jak, jak tutaj łopatuje, żebyście widzieli, że też coś robi. To jest prawdziwa budowlanka, jak to powiedział. Pogoda nam dzisiaj dopisuje. Jak widać, nie zaskoczyła nas pogoda angielska, pada deszcz. Jest fajnie.
Pogoda nas nie zaskoczyła, jest dokładnie taka, jak, jak myśleliśmy, że będzie.
Jak powinna być. Ja caluśki mokry, bo na koparce siedziałem, kopałem, to cały mokry. Jest fajnie. Ale wizja zarobku wynagradza wszystko.
Drugi dzień na planie filmowym. Co się udało zrobić, Sepku?
Wszystko.
Pierwszy dzień to wywiezione, znaczy to odsunięte.
Potem tam siedzą.
Co?
Na stojąco ja.
Całe musieliśmy tu gravel pozbierać, ten całe kamyczki ozdobne. Całe to przesunąć. Zapełniliśmy to, ale czym? Zaraz zobaczycie. Tu już mamy usypaną kupę, tu mamy usypaną kupę. Jak nam wymienią kontener, to od razu wsypujemy. Tu mamy kolejną kupę tego ozdobnego gravla. To nam jutro przyjadą zamienić. Nie?
No. Mam nadzieję.
To jeszcze dzisiaj sobie dowieźliśmy tam półtorej tony, czy tam niecałe dwie tony żwiru.
Tam mamy też chyba z dwie tony niecałe żwiru. To są w to, tu ten żwir w takich worach po osiemset kilo niby, czy osiemset, czy osiemset pięćdziesiąt kilo, więc to takie cztery worki. Tam mamy dwa worki, tu mamy dwa worki. Jutro się bierzemy za co?
Za dwa worki jeszcze.
Jutro jeszcze dwa worki sobie też weźmiemy.
Ty masz worek, ja mam worek, to mamy sześć worków już w sumie.
To mamy dwa worki, ale te jeszcze dwa przywieziemy, to już będziemy mieli osiem worków. Tam się laser świeci jeszcze, nie wyłączony.
Aha.
Bo tu pan od tego, od poziomicy. Tu na, na fundamenty wykopane. Od, na ławy.
Na ławy.
No. Tu wykopane, to przewiezione, to przewiezione tu za dom, to, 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 to wszystko zrobiliśmy.
Idziesz potem laser czy nie?
To wszystko zrobiliśmy w ile? W niecałe dwa dni, bo nawet jeszcze dzisiaj jest za piętnaście piąta, dzisiaj za robotę braliśmy się chyba koło dziesiątej.
My zawsze szybko robimy wszystko.
Koło dziesiątej dzisiaj zaczęliśmy? Czy w pół do dziesiątej?
No, dziewiąta tak trzydzieści.
Bo zanim przyjechaliśmy, wszystko ten, nie? Także myślę, że Sepku jak na nas.
No to jestem w szoku, ci powiem.
Co powiesz?
Jestem w szoku.
W jak bardzo wielkim szoku.
No bardzo.
Zrób au, taki.
Ja bym tak obstawiał przy naszym tempie pracy ostatnim, to tak z tydzień by to miało normalnie trwać, żeby to zrobić.
No ale to problem był taki u nas.
Nudna robota była, nie?
Weźmiesz ten tripod też?
Ja.
To szkoda, żeby to rdzewiało.
Jakieś trzy lata roboty nudne. A tu coś nowego.
Breszka, bo może rdzewieć.
Maszyna, znowu powrót do e, wspomnień z Polski, do korzeni.
Powrót do korzeni. Także myślę... O kurka, to bym tam wpadł. Bo mi ktoś tu...
Nie zbiegaj się.
Dobra. No i teraz pierwszy dzień, drugi dzień. Materiały przywiezione, fundamenty wykopane. Tu już na ten, na całą podłogę wykopane. Trochę sobie zostawiliśmy na środku, tylko dlatego, żeby później jak, jak wymurujemy sobie już z bloczków resztę fundamentu na ławach, to żeby to obsypać. Być może jeszcze tam trzeba będzie przywieźć trochę z tamtej strony, ale może nie, zobaczymy. To, to jest takie, pożyjemy, uwidzimy.
Mój bok jest mokry jak kura.
Sebastian jest mokry jak mój napletek. <laughs> Idę. Próbuję teraz przejść koło ściany i nie wpaść do fundamentu, więc. Także tego typu sytuacja. Fajnie jest. Fajnie, fajnie się robi, jak robota idzie. Jak nie ma nudy. <clears throat> A, jeszcze, jeszcze firma nasza, co nam zawsze dostarcza narzędzia. Ta. Oczywiście polecamy, fajnie jest, tylko że mieli nam przywieźć dzisiaj właśnie sześć worków balastu. Dzisiaj czy jutro. I dwa worki jeszcze takiego hardkoru do podsypania później w środku, przy budówce już jak będzie zrobione, ale powiedzieli nam, że jeden z ich kierowców właśnie się mu urodziło dziecko.
Co innego.
Hardcore lubisz S trzy X. E, jednemu się urodziło dziecko, a drugi od przyszłego tygodnia zaczyna holiday w czasy, gdzieś tam jedzie na, będzie miał tydzień wolnego.
Gdzie jeździł na Bali.
Będzie miał tydzień wolnego i sytuacja wygląda tak, że <laughs> powiedzieli nam, że materiał mogą nam dopiero dowieźć za poniedziałek, ale nie ten, tylko za tydzień, czyli za dziesięć, za dziesięć, no jaki dziś, dziś jest wtorek. No ja pierdzielę, za trzynaście dni dopiero mogliby nam przywieźć materiał.
Który dzisiaj jest?
Więc ja już dzisiaj zrobiłem jeden kurs ekstra, Sebastian tam kończył kopać fundamenty, a ja podjechałem jeszcze po, po dwa te worki balastu. Także mam nadzieję, że jutro inspektor budowlany przyjdzie w miarę szybko. Sprawdzi głębokość tych fundamentów, bo musi sprawdzić, musi zobaczyć i wtedy możemy zaczynać wylewać fundamenty. I fajnie by było, jakby nas nie, nie topiło jutro, jakby nie padał deszcz. Ale jak beton mokry, też ponoć lepiej wiąże, więc nie?
Nie.
Fajnie jest.
Nie widzę się.
Widzisz się?
Nie.
Heh. Bo na opak kamerki mamy. Dobra. Nara.
Dobra.
Nara. Koniec wtorku. Dość. Aha. Jeszcze teraz idziemy oglądać robotę.
Odevrij mi szybę, bo sobie
<clears throat> Jacyś tam klienci, którym już tam robiliśmy jakieś quoty. Chcą, żeby jeszcze jednego quote'a im przygotować. Jeszcze jedną wycenę, przepraszam. I to będzie wycena na, na co, Sebku?
na piwnicy.
Na piwnicę. Na przerobienie piwnicy na takie bardziej,
Plany wam pokażę w filmie w środę.
no bardziej.
Siemano, mamy środę, godzina dwunasta. Robiliśmy taką małą fuszkę jeszcze zanim wróciliśmy tutaj na budowę. Taką szopkę trzeba było wywieźć. Za cash oczywiście. Także fuszka zrobiona. A teraz wam pokażę, jak to tutaj wygląda. No niestety zalało nam wykop. Marek musi pompę załatwić, żeby to wypompować. Przywieźć więcej materiału jeszcze, no i będziemy lali fundament, się stopę. Ale jeszcze musimy na inspektora budowlanego poczekać, gdyż musi nam to odebrać, że jest wystarczająco głęboko i podłoże jest wystarczająco twarde. Także czekamy na gościa. Ma być koło pierwszej, miejmy nadzieję, że będzie. Marek jeszcze dwa worki tego weźmie, żeby, żeby nam to starczyło na stopę. Tam też mamy dwa już przewiezione, czyli w sumie jeszcze cztery mamy worki po osiemset kilo. Także jeszcze dwa powinny starczyć na to tutaj. Wylejemy to, miejmy nadzieję, dzisiaj. No i potem mamy święta już. Znaczy jeszcze jutro by można było coś robić, ale to już raczej nie za bardzo. Także potem już święta są. Przez święta se to wyschnie w miarę ten fundament. Będzie można zacząć już coś robić tutaj. Podmurować wyżej fundamenty, obsypać, zrobić tutaj y, izolację, wylać płytę.
Także jest co robić. I potem z murami do góry polecimy. Tutaj za dużo murowania nie będzie, bo, bo tutaj jak widzicie, jak to wygląda, no to musimy się dołączyć do tego, także będzie tutaj ścianka, tutaj ścianka i to będzie. Tam też jeszcze duże drzwi pójdą, także murowania za dużo nie ma. Że będzie easy peasy, jak to się mówi po angielsku. Nic, czekam na Mara.
Pomachaj. Niech ludzie widzą, że też coś potrafię.
Wjechałeś na grzędę.
A?
Wjechałeś na grzędę.
Jak kula. Coś nie coś potrafię.
Sebek se wyjechał. Jak koczka. Nie, to teraz by był unfall. Się tu ładuje. Żwir. Czy jakkolwiek się to nazywa. A Seba wczoraj to tu. Wczoraj my to usypali, a dzisiaj na tym stoi. Pierwsze seta ujeździ, ubije. Nie?
A tu jest pomysł. Obkopię się dookoła i się przewrócę na bok.
I koper. I tra...
Patrz, jak będziesz miał jak autostradę.
Travis. Travis, bo tu zapowietrzyło wtryski. Przyjedźcie se to naprawić.
Patrz, jaką autostradę ci robię.
Tak, żeby to tu było pięknie pozamiatane wszystko. Szkarb w kówku.
Karpówko.
Dobra. Idę dalej tę kupę ładować. Bo nie. Przed chwilą lało. Mówię Sebkowi, poczekać chwilę, bo tam się przejaśnia za tymi chmurami deszczowymi. Lało, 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 nie Sebku? Mówię, pięć minut posiedzemy, to przejdzie i będzie pogoda. I co? Tadam, lato. Mamy lato jak?
Nie zabrać.
A grałeś jak skipa wymieniali?
Nagrałem.
Jak,
Na pewno się ucieszą, jak to zobaczą.
jak kierowca ten? Jak kierowca był niezadowolony? To tyle. Działamy dalej.
Taka sytuacja. Dzisiaj właśnie nam kontener wymienili przed chwilą, z godzinkę temu. Ale już następny prawie pełny, bo byliśmy cwani. Byliśmy cwani, sobie przywieźliśmy co? Tu sobie zrobiliśmy hołdę i tam sobie zrobiliśmy hołdę. Jak tylko wymienili, to od razu Seba wskoczył na koparkę. Ja tam przewiozłem żwir na jutro, no jak będziemy lać fundamenty. Sebek tu wskoczył, już to tu napełnia, już to tu kończy w sumie. Poczekajcie, to, o, tak lepiej widać.
Więcej niż pełno nie nabierę.
Nie wiem, czy słyszycie, co tu krzyczy, ale mówi więcej niż pełno nie nabierę. A jeszcze co Sebek chciał wam pokazać, to ten mur oporowy. Mur oporowy jak wygląda. Ładnie wyciśnięty. Ale to nie wszystko, bo tu, tu można zobaczyć, <laughs> jak mur ciśnie, jak tu ziemia jest postrzelana. Jakie są pęknięcia na ziemi. Tu normalnie ziemia pęka, jak to ciśnie, odrywa się normalnie, plastry ziemi odlatują. No. Mur oporowy z cegły pojedynczej i bloczka pojedynczego, takiego jak tamten. Zero zbrojenia. Ściana ma, żeby was nie oszukać, no myślę, że z dwa metry, jak nie więcej. Zaraz zejdę, to zobaczę, ile to ma, ale myślę, że to też będzie jeden z naszych projektów. Jak to wystrzeli. Jak to na nową naszą przybudówkę. O, pokażę wam jeszcze, nagram jeszcze, co tu jest zrobione. Tu mamy nawieziony materiał. Żebym tam nie spadł, bo tu jest trzy metry, chyba cztery może. Nie no, z trzy od ziemi do tam, gdzie tam jest dwa metr, a tu może z dwa metry, może trochę więcej. No a ta trzy metry i trochę zabolałoby, jakbym tam wpadł na dół. W każdym bądź razie, o, to już dzisiaj było pełne wody. Po części myślę, że też temu, że Sebastian tu koparką zahaczył <laughs> i ściągnął, ściągnął końcówkę z rynny. Tadam, i wrzucił tam. Więc chcąc nie chcąc, cała woda z dachu się nam wlała do fundamentu.
Było na tyle w dzisiejszym odcinku. Tu wam jeszcze chciałem pokazać, jakie piękne widoczki tutaj mamy w naszej pracy, gdzie teraz robimy. Tam już inne hrabstwo widać. Tutaj się pasą koniki. A tu taki widoczek. Nic, trzeba spadać do domu.